To troszkę się popsuło, ale dzia- ale...
Ale działa.
Ale zadziałało.
O matko boska, serio?
Jednak
A.
O, o.
O.
Aha.
A zawracają one.
Zaraz, zaraz, zaraz. One muszą zawrócić.
Mhm.
Życzę powodzenia.
Obydwa razem jadą.
Nie. I A musi Tak, oni oddzielnie jadą,
Najpierw A, potem C.
Tak.
Więc... I trzeba zrobić... Zwodzony. Tutaj będzie krótki ten most, to może da radę.
Hydraulikę tutaj dałby radę, mi się wydaje.
No, sztywny most i tyle.
Potem oddzielić tam,
Ja bym dał windę.
Nie ma stali?
Uuu, nie ma stali, to jest już problem.
Bo chyba nie ma. Nie widać.
Nie ma stali, zero.
Nie, nie ma stali.
drewno.
Tylko drewno.
Drewno zostało most.
Nie ma to jak WoW. Schować armatę do kieszeni. <laughs> Dosłownie, właśnie miałem wziąć armatę. Schowałem do kieszeni.
Ja wezmę sobie do kieszeni. To kieszenkowa armata.
No tak, tak, tak trochę dużo.
To, to tak, tak samo jak w tym, jak w DayZ, jak w DayZ. O, silnik schowam do plecaka.
No.
To samo.
Ale w WoWie jest ładnie
O, o rotor śmigłowca, o też schowam do, do plecaka. Też się zmieści.
O.
Koło ciężarowe też się schowa. Zaraz wrócę.
Hmm.
Okej, super.
Jak on wiedzie?
<laughs> Nawet nie dojechał.
O matko boska.
Policyjny samochód cięższy, kurde? Jezu. Co to się stanęło?
Szybkie rozłączenie.
To się... Coś mam źle podłączone, czy co? Tak, może coś mam źle podłączone.
Możliwe.
No i Wiem, że siada, bo siada... Nie wytrzymuje naprężeń po prostu. Obciążenia nie wytrzymuje.
Może linię źle zrobiłeś.
Więcej, więcej drewna na dole musisz dać.
No właśnie to robię.
No wiesz, ja mam opóźnienie, to tak wiesz.
Więcej drewna.
Więcej drewna zawsze pomaga.
Więcej drewnów.
Potrzebujemy więcej drewna.
Więcej drzewów.
I'm a Russian engineer.
Praca, praca.
Tak. Nie, niezła to pajęczyna.
Ruski most.
Ojej.
Ale wytrzymała.
To jeszcze złamało na górze.
Spokojnie! Więcej drewna.
Więcej drewnów.
Więcej drewna pomaga.
Może linę zmienić.
O, o, o!
Potrzebujemy więcej drewna.
Ej, no nie no.
Albo dodasz liny. Hmm.
Więcej drewna? Więcej taśmy.
A to jeszcze nie obniżyło, no.
<laughs>
Tak się złamało.
Tym razem?
Daj tę linę i hydraulikę.
To jeszcze więcej drewna.
Tak. Więcej drewnów.
Spokojnie. Problem zostanie zaraz rozwiązany.
Do wojnie. Zaraz problemu nie będzie.
Tak, nie będzie mostu, to nie będzie problemu.
Nie będzie mostu, to nie będzie Poly Bridge.
Chyba źle to rozłączyłeś tam jedynkę, dwójkę, wiesz, Yuuhi?
O. To jest dobrze rozwiązane.
O, podwójna hydraulika.
O kurde.
Na ostro.
Mm.
Coś czuję, że, że to nie wypali.
Coś czuję, ten most poszedł strasznie w dół.
No ciekawe, czy to będzie pomysł.
Up.
<laughs> Aż do wody.
<laughs> No właśnie, chciałem to przyuważyć.
Eee, ja nie mogę.
Cholera, czemu to nie wytrzymuje?
Za mało drewna.
Więcej drewna.
Więcej drewna, więcej drewna.
<laughs>
Cicho bądź, bo właśnie... Być, bo to właśnie robię.
<laughs>
Ale to most musi yy, ten wzmocnić, a nie.
Z, z przeciwwagę.
O, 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 o. Dodatkowa opcja.
Nie wróć.
Ale o co on się blokuje?
O nic, bo to hydraulika.
No.
O.
Dajesz, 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 dajesz.
Daj, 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 daj.
To jest.
Jest!
No.
Eee, myślałem, że znowu będzie kaput.
Yuuhi, na... Yuuhi nam spoileruje. <laughs>
No właśnie.
<laughs> Człowiek spada.
No.
Jest!
Jak się zsunął. <laughs>
Ponad budżetem, ale się udało.
Ui.
Za mało drewna to napisał.
Boże, moja kobieta to ciapa.
Hmm?
Zawsze kupuję bilet z wagonem z przedziałami, co nie?
Mhm.
Kupiła bilet bez przedziałów.
Mm.
A była święcie przekonana, że kupiła na przedziale.
No cóż.
Życie.
Co to kurwa jest?
Kobiety. Co to ma być?
Wow.
Ma skoczyć.
Aha.
Zobacz, jak się rozpędza pies, zobacz. Może będzie warto zrobić tylko ten.
A, to łatwe jest. Znaczy, tfu, łatwe, no. Trzeba zrobić wyskocznię.
O, balon.
Dosyć wytrzymało. Więcej drewna.
Nie, ona, on, bo on jedzie szybko.
Mhm.
Wyskoczy, wyląduje na balonie i dalej trzeba zrobić drugą skocznię.
No.
Most na ten, na linach zrobisz, czy co? Czy co?
Nawet widziałem gifa z tej, z tej, z tej, z tej planszy.
Aha. Czekajcie. To wytrzyma, dobra.
Prawie.
A tylko, że ja już nie mam pieniędzy.
Aha.
Mhm.
Aha.
Czyli da się to inaczej.
No, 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 no!
A teraz tego z drugiej strony zrobić.
Ale kasy nie ma.
Aha, no.
Już ma dziesięć tysięcy ponad budżetem, to jest problem.
Czekajcie.
Profilowanie zawsze pomaga.
No właśnie chcę wyprofilować troszeczkę.
Będzie leciał jak Małysz.
Leć, Adam, leć.
No, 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 no.
No.
No prawie.
No, no, no.
No, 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 no.
Te liny wytrzymałe są, nie?
W końcu stalowe.
Nie, stalowe są inne.
To są zwykłe liny.
Są zwykle, nie? No.
Wtedy było lepiej chyba, wiesz? Mi się wydaje, bo sobie jeden, jeden kawałek drogi.
Nie, teraz dalej.
Mhm. Tym razem uderzyło ścianę.
Dalej.
No też mi się wydaje, że za bardzo pionowo.
Chyba tak.
Za bardzo pionowe?
No, w sumie.
T- tak.
Bo wiesz, yy, będzie leciał bardziej do góry niż dalej.
Mhm.
Próbował taki jak ten balon mniej więcej.
O, o, o.
O, dokładnie.
No.
Ten sam wynik.
Dupę.
Ale już jakoś tak dalej powiedział.
No.
<laughs> Prawie, że...
Że ten...
Na, na końcówce dasz radę jeszcze dołożyć ten?
Czasu już nie ma.
Kawałek drogi, żeby na nią spadł?
Wydaje by cokolwiek jakby dołożyć, nie?
No.
Jakiś kawałeczek drogi.
Nie, Seven Days, to jest... Nie, nie.
Jest! Oh yeah.
Yeah!
Nice.
O, poszedł.
O kurwa.
<laughs>
Good luck.
O lol. A ile Paula będzie jechać pociągiem?
To się wydaje proste.
Na trzy godziny.
To jeszcze nie jest tak źle.
No to ten, trzy te, trzy okna.
Jechałem pięć stojąc. <laughs>
Które jadą pierwsze, zobacz sobie w ogóle. Czy one wszystkie razem jadą, czy osobno?
One wszystkie razem jadą.
Wszystkie razem jadą.
No. Ale ci drogi nie starczy na wszystkie trzy.
Widziałem gifa z tej mapy też.
Też. I, i nawet nie wiem, jak to zrobić.
Znaczy ja widziałem takiego faila, gif. <laughs>
Cicho.
Akurat wina. Serio starczyło tu drogi? Zdawało, że to nie starczy drogi.
Tu jest limit, no to nie masz limitu drogi.
A, Widziałem gdzieś właśnie, że z limitem, nie wiem dlaczego.
Kasy ma sporo.
No właśnie dlatego świruję.
Yy.
Podwieszany most czyżby znowu?
No w sumie to by miało sens. Jakby zrobić
No, podwiesić calutki.
No.
mo mocną konstrukcję na górze i tylko podpiąć dole.
No.
No właśnie taki plan mam.
O, idealnie. Pytanie, czy lina wytrzyma.
Zobacz tylko, czy wiesz, sama góra wytrzyma na razie.
Mi się wydaje, że tam dolny most nie wytrzyma.
Na samym dole, nie?
Znaczy...
Tak.
Zrobię łubu dup.
Mi się wydaje, że górny nie wytrzyma, w sensie.
Znaczy inaczej,
Naporu.
Hmm.
dolny wytrzymasz, tylko dolny...
No, czyli góra nie wytrzyma.
Dolny wytrzymasz, tylko... Aha. <laughs>
Co, <laughs> czyżby wszystkie poszły?
Musisz wzmocnić, o właśnie tak.
O właśnie, Yuuhi, zrób, zrób inaczej, zrób taki standard jak ten, zrób ten most amerykański. Zrób, zrób łuk. Chyba coś innego myśliłeś.
Co już robi? What?
Co to się stało, Neo?
Nie wiem, co tu się stało. To jest dla mnie zagadką. Co tu się stało?
E?
Cześć, Morgan.
A, nie wzmocniłeś w tym miejscu.
To ja nie wiem, co tu się stało.
Wzmocnił tam.
Nie wzmocnił?
Przynajmniej dojechali.
Wzmocnij.
Co to za cuda?
To jego
Zrób tą drogę.
Nie wiem, dlaczego to pękło.
Zrobiłeś pułapkę, kurde.
Już wiem czemu, wiem czemu to padło, Yuuhi. Bo z lewej
Zapadnie.
Prawda.
strony masz za mało wzmocnienia.
O.
A, bo most się przegina i... <laughs> Ojej.
Brawo.
No i teraz...
Yuuhi, może zrób po prostu standard, czyli ten łuk zrobić taki stalowy i potem same liny puść.
Było dobrze, teraz to rozwaliłeś.
Tak, tylko było trzeba wykombinować jak to jedno, żeby nie spadło, nie?
To nie? Centymetr w tą stronę i już się włoży cały.
No właśnie o to chodzi. Tu wystarczy coś inaczej postawić i od razu się je buduje.
Zrób drogę tam taką wyskocznię.
Yuuhi, weź zrezygnuj z umocnienia tej ostatniej właśnie tam drogi i tyle.
O.
Wtedy będzie bardziej giętko.
O. Serio?
Nie mów, że zadziałało.
<laughs> Yuuhi kombinator. Ale nie pękło. Ale z drugiej strony pękło.
<laughs>
Teraz cały most będzie taki, że zobaczycie.
No.
O!
No.
Poszło!
Tak to się kurde robi, a nie.
Nowy most.
<laughs>
To prawda jednostronny, ale...
What the heck? Ale...
Aby przejechali już mogą bilet w jedną stronę.
A ja w jedną przejechać. One way ticket.
Dokładnie.
To the hell.
Co to?
Wrócą promem.
O matko. O matko. Za jakie grzechy?
To jest. Kurde jest.
Aha, musi do góry wjechać.
No to...
Aha.
Nad balonem.
Chyba że spróbuj wykorzystać może balon.
Eee.
Uda ci się balon wykorzystać, czy nie bardzo?
Ale nie, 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 nie nad balonem. Chyba nie.
Nie, może, może da się, może, może da się, da się wbić ten y, pod balonem.
Nie, nie da rady.
Jak to nie? On to, samo, to samochód być szybki, mi się wydaje. Musiałby tylko drogę inaczej złożyć, mi się.
Nie, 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 ten, ten samochód jest strasznie nisko o, o ten osadzony, to, to lepiej, żeby tak
To musi jakoś go zawrócić.
Się zawiesi.
zrobił.
To co Yuuhi robi, może da radę.
Może da radę, tylko da radę. Tylko będzie trzeba pod...
No, <laughs> chyba, że się załamie.
To się zawali.
Nie zawali się.
Właśnie się zawalił.
Ty się za, za, zawalisz. No chciałem przekląć, no.
No, pojechał do przodu.
What?
No, przejechał.
No, jesteś blisko rozwiązania już.
Bardziej,
Ale drugi, na drugą stronę się dostał.
<laughs> Nie na to wyspę, nie na to wyspę.
bardziej łagodny. Musi być.
Hmm.
<laughs>
Wy, wytrzymalszy most musi być.
Większa pajęczynka.
Więcej stali.
Więcej drewna.
Drewnów.
Tej stali więcej.
Taśmy, taśmy, Yuuhi, taśmy użyj.
No.
Nie mam taśmy.
Taśmą, tak.
Więcej liny.
Amerykanie używają do klejenia statków kosmicznych.
Trytytkami zepnij.
O!
<laughs>
Ej, i co?
Trytytkami.
Wracają statki z kosmosu?
Dragni.
Wracają, więc...
Bo kilku, kilka nie wróciło.
Może nie mieć
Nie było taśmy na niej.
Co, co jeszcze raz?
O, że statki, yy, promy kosmiczne wracają taśmą, a niektóre nie wracają, bo taśmy nie mieli.
Serio?
No sam Yuuhi to wymyślił, więc no, no serio.
Się zastanawiam, który taki cwany.
Ja.
Drewno!
Już sądzę, że chciałeś coś gorszego powiedzieć, ale się powstrzymałeś. <laughs>
Nie, Miki, nie jestem tobą.
Są to łagodniejszy.
Yuuhi, ale tam jest problem na, na samym dole, nie u góry jeszcze. Łagodniej zrób to.
Jaki na odszotach znowu jest.
To już było wczoraj, Morty, pokazane.
Aha.
No to jest to wczorajsze.
Ogólnie dzisiejszy odszot pokazywali, to ja nie wiem szczerze po...
Mało rzeczy mi nie szło.
Nie wiem szczerze powiedziawszy, czemu ja tam w odszotach jestem.
Mhm.
Dla mnie, what the fuck, serio? To wygrało jakieś tam, to zostały wybrane, what?
Takie słabe zostały wy wybrane, te?
No.
<laughs>
Brawo, w życiu i nie wiesz.
Ale
Incepcja.
Nie wiem właśnie, czemu to zostało wybrane jako nic.
No i to by był moment.
Ale to jest wy wybrane od szoty, to ktoś robi dla fanu to, a nie dla e, warzywo roku.
No szkur...
Warzy warzywniak roku.
A trzeba było takie, jakie rzeczy do szło na nie?
Inaczej, dobra. Chrzanić to.
<laughs>
<laughs> Na czacie to jest na zarąbiste.
Ale tak jest, Monster Truck się coraz bardziej rozpędza.
Działa? Działa.
Zrób coś podobnego, Yuuhi.
No. Problem jest w tym, że nie ma Monster Trucka.
Ej, ale teoretycznie na tym gifie, co on tu pokazał, nie potrzebna w ogóle żadna rampa, ani nic.
No. On to się jeszcze tylko po prostu rozpędza. Dzięki tej, temu podjazdowi.
No.
Mnie ciekawi tylko jedna rzecz. Jak te dwa domy padły tam dojechały, ciekawe tylko.
No.
Nieważne.
Dobre pytanie.
One stoją ciągle tam.
Okay. Jak to tu far away?
Ta pajęczynka.
A, okej.
Jebdu.
Aha.
Tu puszcza.
Prawie wyszło.
Siu.
Coś ci, się, coś ci nie chce stać pionowo.
<laughs>
To było zapionowo.
Gdzie jest taśma?
Się nie chce zakręcić.
Kto ma taśmę? No oddaj, oddawać jego taśmę, bo on tego nigdy nie zrobi.
Prawie, prawie. No. <laughs>
No, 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 no!
Prawie.
No fuck.
Ja pierdzielę.
No co za gówno.
Dobre by było, jakby przeleciała przez to. Dosłownie.
Trzy, trzecie podejście.
Czy...
Tak! Leć! Jak Małysz! Jest!
Nie dziwi, że się nie zatrzymuje.
Ech! Doleciał cholera Małysz. I wylądował z telemarkiem nawet.
Nie spoileruj.
<laughs>